Moi przyjaciele pokażą Wam, jak użyć... Aha, zademonstrują, jak pomóc przy omdleniach. Ważne jest, gdy poszkodowany ma koszulę, ważne, żeby ją rozpiąć. Ratownicy użyli pozycji czterokończynowej.
I teraz czekamy wszyscy, aż nasza osoba, która gdzieś omdlała, powróci. Możemy położyć kompres zimnej wody, na, zimnej ścierki na, na, na czoło. Także wszystko jest dobrze? Piąteczka. Dziękuję, to już myślę.